W ogóle nie powinno meczu załadować? Znaczy zapauzować?
Ja pierdolę. Ładuję go. Chuj wie, gdzie go ładuję po prostu tego typa. Dobra, zagrałem w czwórkę na solo. Nie mam uspa. A, mam Silver Bullera, dobra.
DB.
Ja idę A, idę A.
E. On nam przeczy ten.
Daniel, cicho. Nie.
Czyste pałace.
B.
CB, dobra, idziemy. Zielony zostań, zaraz dojdziemy do ciebie. Daj im zaplantować, zaraz go ich wyczyścimy, idę od shorta. Dobra, sorry, już.
Ja leżę, bo myślałem, że oni wchodzą ten.
Orionik, zabiję ci go, zabiję ci go, zabiję go ci go.
Jest trudne.
Nie bać ich wszystkich.
Chyba.
Ty. Ja pierdolę. Kurwa, leży. Lecz pobity i kuchnia jeszcze. Ja zarąbałem.
Raszuję rampę. Granaty na A, dobra, lecą A.
Nie, chuja. 44 obity.
Wali.
Posłuchałem, ty.
Na rampie jeden zdechł.
Dobra.
Lecą B! Przez smoka mi lecą.
Wychodzę.
B idą.
O kurwa jebana.
Dobrze, Igor. Bomba jest na A.
Dobrze, Igor, spoko.
Dobra, dobrze, że wychylił.
Zajebiście wam idzie. Są buciki, ziomeczki.
Igor, reload, jak coś.
O, jest. A, idę rampę.
Ja idę A.
Idę też.
Jest rush. O, dobra.
Gość jest w apsach. I ma... Dostał ode mnie trochę. Biegnę.
Mit jest jak skurwysyn.
Wszyscy mid praktycznie.
Mit jest.
Nie chcecie Igor tutaj pochłaniać, ale 6, 5. Dobra. Uda się. Nie. Dobrze.
<laughs>
Musicie sobie dać radę sami. Dobrze, dobrze, Ranzar, spokojnie.
Dobra. Ktoś jeszcze, gdzieś jeszcze wleciało. Z apartów.
Zabiliście go? Dobra.
Jest tu, jest tu. Dobra.
Dobra, mam. Dobra, zajebiście.
<clears throat> Chłop z Digla gra cały czas w ogóle.
Ała.
On miał? A, Digla miał, dobra.
O kurna, <laughs> dostałem tego flasha. I są na rampie, jeden na rampie jest.
O nie! Ja tam Polaka dałem.
Awka, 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 kur... Mam go, spokojnie, mordo, nie świr. Już biegł, już usłyszałem. Mam jednego. Short jeden wszedł, jeden wszedł. Nie mogę sobie prawej.
Short jest.
Nie! Zabij go, plantuj. Masz defa? Ma, zdefujesz.
Mhm.
No, udało się.
Ale akcja, ale akcja. Dobrze, dobrze.
Cofkę. Nick, fragujesz trochę.
Coś nie idzie.
No, trochę stopowałem teraz. Dobra, idę B.
Ja myślę, że oni robią full A teraz.
Czy ja wiem?
Zaraz się okaże. Dobre mordeczki.
I
Dobra, mamy pierwszą połowę ze sobą.
Idźcie A na shifcie i poczekajmy trochę. Ja rzucę fake smoke'a na B.
Jest i Ranzar koło Tymona. Dochodzimy za 3, 2, go.
Dobra, wychylamy. Jest schody, schody pod schodami.
1,
nic nie dałem. Schody.
<clears throat> I side, schody i side. Cholera jasna.
A jeszcze z pleców był. A nie.
2.
Ja pierdolę. Nie.
Kurde.
Jest samochód.
Flesza.
Dobra, wychylamy. Kar jest jeden. Mów, no nie, tu był, ja pierdzielę.
Drugi jest gdzieś.
Nie! Jest na shorcie. Short jeden, Igor. A drugi jest na A.
Ale nas załatwili.
Short i A. Nubas jest na A. Nubas na A był.
Ale nas załatwili jak małą Kasię ksiądz Gil w smyku, nie? Autentycznie. Dostał? Drugi chyba tam jest. Ten sam. Nie, ten sam, kurwa. Jak kurwa.
CT1 za WP, nie mam jak wyjść. Zaznaczyłem wam. Plantuj, lećcie plantować! Bo jak już tylko jeden B musi być. Dwóch było na A. A jak już to przyjdą z kuchni spóźnieni.
Tymon, biegnij tam. A bo wy w pałacach jesteście. Myślałem, że wy już już. Wychodźcie, go! Tymon, idź kuchnię. Fox, jak mówisz. Zajebiście, Igor.
Nikogo na chyba od apsów będzie szedł. No, awka mają.
Niech se idzie. Jest short będzie.
Short? To ja idę.
Dobra.
No zabiłeś go.
No i gitara, i o to właśnie chodziło.
Lecimy.
Pieprzamy się. Au! A! Jest ten! Ninja! Ninja jest, uważaj! Au!
A!
Schody!
Cofnij się!
Au! Schody!
Nie no, schody był!
<laughs> Dostał z granata!
Rionik!
A, jest dżungla! Zabili nas! O,
Kurde no!
Igor, Igor. Dobrze.
City, ostatni City! Dobrze!
Nie przeciągaj, nie przeciągaj, dobrze.
Nie, no ty mnie, weź to.
Weź coś porządnego do ręki.
Meloma się tam schował, kurwa. Dobra.
Dobrze.
Patrzę dżunglę. Jest dżungla!
Jest side, side jest.
Sorry Igor, znaczy sorry, Tymon, lubiłem cię, ale dżungla ogólnie też.
Jest tutaj.
Patrzę nam plecy.
What the fuck, co tu się stało?
Tak.
Jest dżungla! Tak, dżungla jest dalej.
A!
Tak.
Jezus,
<laughs> Nie trafiłem, jest ten site. Site jest, site jest, site jest, kurde, zblokował mi ktoś, kto to był. Zabiję, Tymon, to byłeś ty.
Zabiłem.
Dobra, niech ci będzie, pomściłeś moją śmierć.
Kuchnia, kuchnia jest.
Dobra.
<laughs>
Ninja na tym, na sajcie jest, na tej rampie dziwnej, kurwa, na sajcie. Po lewo.
Bak, bak, plecy, no. Dobrze.
Mam go, mam go. Tylko ping mi świruje.
Igor, tu gdzie celujesz jest po lewo, Igor.
Siedział.
Kurde. Dawajcie flesze, flesze, smoki. Wszystko wyrzucamy, wszystkie granaty. Dawać przez ten ogień, kurna. <laughs> Nic nie widzę. <laughs> Co tu się dzieje? Ej, panowie, pomocy! <laughs> Nie widzę nic, no nie. On jest chyba ninja. Albo site, albo ninja jest.
Jest ninja, no. Był, wyszedł już. Dobrze, Igor. Dobra.
59 ma ten gościu. 59.
Następnej po prostu wygrajmy to już po prostu i tyle. Jeżeli Igor zginie, bo może Igor ugra, nie?
Nie, już nie ma czasu.
Zagrałbym na daście.
A ja nie.
No jest szansa, że Igor ugra. Nie, dobra.
Nie.
Dobra, ja rzucam na TT smoke'a i wchodzimy taktycznie po prostu. Dobra. Czekaj, Tymon na las, bo nam musi się daje.
Uważaj pod drewnem może być, albo ninja, bo oni zawsze tam siedzą.
Schody, schody, schody. Nie ogarnąłem, że to był człowiek.
Jestem tutaj na razie. Chodzę jeszcze raz. Czekaj. Kurwa, nie wiem skąd. Dobra, dzięki Igor, dzięki. Czysto. Na sajcie jest czysto powinno być.
Ej, rutujemy?
Dorwujemy, dobra, wycofujemy się. Tylko uwaga, żeby nie...
Tylko uważaj na plecy.
Patrz na plecy, dobra. Gdzie mamy iść? Na B?
No.
Chodź na B, chodź.
Zrób tam hałas jak.
Uwaga, jest, jest, jest. Czekaj, MK tu jest.
Dobra, midem, midem teraz. Zmiana.
Dobra. Patrzę.
Okno, smoki, dawaj konektorem, konektorem.
Chodzę. Dobra.
Plantuj, ja idę na CT.
To jest gra właśnie, to jest właśnie gra, ziomeczki, a nie żeby się wpierdalał na pałę. Plantuję. Żeby mi rampę trochę nie przewidział. Chowam się. O, coś dostałem koło łba. Coś strzeliło do mnie. Chowam się do tego, do... Ale pan. A, dobra. Patrzę konektora, patrzę konektora.
Jest konektor. Czekaj, wezmę sobie SGK.
No strzelają. A do Igora.
Mam go. GG, panowie.
Dobrze. Najwyżej tak, taktycznie gramy.
GG.